Cześć. Właściciel nie może się doczekać, więc najwyższa pora wziąć się do roboty, jeśli chodzi o kilka zestawów do przestrojenia, które <laughs> dostałem. W sumie jest ich 7 albo 8. Oprócz tego cały czas czekają rzeczy, które się testują na skończenie, plus inne rzeczy. Po prostu dramat, jeśli chodzi o ilość pracy. Właściciel mieszkający za granicą przysłał mi przy okazji coś takiego. To są wtyczki AM. Zobaczymy, czy uda się je przerobić w prosty sposób na wtyczki FM. Będzie to jakaś ciekawa alternatywa dla tego, co jest w tej chwili sprzedawane na Allegro za mega ciężkie pieniądze. Tak jak mówiłem, zadziwiające jest to, że jeszcze nikt nie wpadł na pomysł, żeby z powrotem zacząć produkować wtyczki FM. Jakby były za rozsądne pieniądze, to pewnie byłoby nawet trochę zainteresowanych. Oto zestaw, który do mnie przysłał pewien pan. Przyjrzyjmy się na szybko, cóż to przyszło w moje ręce. Pierwsza rzecz, trymer wymieniony na troszkę większy. Jeśli dobrze kojarzę, to jest średnica 1 cm. Kondensator w ARC 2,2 piko zamiast 3,3. Heterodyna, cewka przezwojona, jeśli można tak ładnie powiedzieć. Kondensatory elektrolityczne, akurat sztuk 1 tutaj jest wymieniony. Ten trymer jest również wymieniony, jest z tak zwaną kropką. I cóż tu więcej z tej strony widać? Z tej strony nie za wiele widać. Poza tym, że prawdopodobnie ten rdzeń jest delikatnie rzecz biorąc zmasakrowany. Nie wiem, czy będę w stanie sobie nim pokręcić. Czy te rdzenie są z U11, tego jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj coś było kombinowane, nie chce mi się patrzeć na inną głowicę, żeby policzyć ilość zwojów. Natomiast od spodu się trochę działo. Widać dużo kalafonii. Dołożony kondensator. Jeszcze nie wiem, jakiej on jest pojemności, czyli spięte są cewki. Nie wiem, czy będzie widać, czy ten sprzęt wyostrzy. Później, jak będzie podsumowanie, to ja Wam powiem, jaką on miał pojemność. Na razie tego nie ruszam. No, trzeba byłoby takie rzeczy tu popoprawiać trochę. Myślałem, że płytki, że się obędzie bez mycia, ale jednak za dużo tutaj tej kalafonii, więc trzeba będzie je umyć. Tutaj fabrycznie niedolutowane, ale to już jest taki delikatny standard. Już się chyba do tego przyzwyczaiłem. Czyli jeśli chodzi o głowicę, to Mamy to oczywiście, ja ten przewód wymienię autorowi, no taki nie może być. Damy RG, nigdy nie pamiętam, jaki on ma symbol. Będzie dobrze, będzie pan zadowolony. Płytka pośredniej częstotliwości, potencjometry nawet w miarę czyste. Tu widać rosyjskie rezystory, widać, że tutaj coś było wymieniane. Będę musiał się temu przyjrzeć. Być może, nie wiem, komuś zabrakło regulacji. Nie wiem, nie chce mi się patrzeć, czy ten rezystor jest w tej gałęzi, w której jest ten potencjometr, czy nie. Do tego dojdziemy. Kondensatory Nichicon. Tutaj chyba Gemicon, jeśli kojarzę. Dobra, nieważne, to będzie wszystko jeszcze zweryfikowane. Tutaj dalej też Nichicon. No i te rosyjskie rezystory, jeśli dobrze kojarzę, bo pamiętam, że w wojsku jak byłem, to takich rezystorów trochę widziałem. To chyba są wojskowe, a może i nie. O, z drugiej strony dołożony kondensator, ja już go odchylałem, to jest 150 pikofaradów. Tutaj widać, że coś się działo, były poprawiane luty, no i tutaj, tak jak mówię, z tymi rezystorami również, może z tym jak z tym, ale z tym trzeba będzie się przyjrzeć, czy komuś zabrakło zakresu, czy to jest wymieniony po prostu potencjometr nie na taki jak trzeba, to do tego dojdziemy. Płytka automatyki, tutaj widać, że to jest z Radmora pewnie 5102, oczywiście wersji T albo TE. Niestety dzisiaj robiąc testy, będę robił testy na moim Radmorze, czyli muszę użyć swoją płytkę automatyki, tą w momencie, kiedy to wszystko trochę popoprawiam, bo też mi się tutaj te kołki, te lutowania nie podobają. Zastanawiam się, czy one były... Nie, no one musiały tu być. Wybaczcie, za blisko macham i sprzęt gubi ostrość. A to wszystko będzie do zweryfikowania. 3 minuty temu dosłownie to wszystko wypakowałem, więc jeszcze na gorąco nie było okazji się temu wszystkiemu przyjrzeć. Tyle co z wami. Patrzę, zamilkłem przez chwilę. No widać, że stereodekoder był przez kogoś ruszany. Oczywiście kondensatory również wymienione. Tu jest bardzo ciekawa marka Hitano. Już tak jak wiecie, nie wypowiadam się na temat marek kondensatorów, bo wychodzi na to, że dużo jeszcze rzeczy nie widziałem w życiu. I wciąż się jeszcze będę uczyć. No dobra, to stereodekoder tak to mniej więcej wygląda. Zainstaluję to zaraz wszystko i zrobimy sobie jakieś pierwsze testy. Także za chwilę wracamy.
Ok, podłączyłem sprzęt. No i powiem Wam szczerze, bardzo słabo to wygląda, bo jeśli przyjrzymy się diodzie stereo, ja jeszcze sprawdzę, czy na pewno jest na stereo przełączony przełącznik, ale przy, jak to się mówi, nie ma takiego napięcia wyjściowego z mojego generatora, które by pozwoliło uzyskać zapalenie diody. Wskaźnik sygnału, jak widać, niezależnie od napięcia wyjściowego jest nieruchawy, jeśli można tak powiedzieć brzydko. Zastanawiam się, czy czasami nie jest uszkodzony stereodekoder, bądź czy czasami mój Radmor nie ma jakiegoś problemu, ale zweryfikujmy to na szybko. Wymieńmy stereodekoder na inny, mój, który powinien być sprawny. O. Ustawmy z powrotem napięcie strojenia 3,0. Jak widać, nic to nie zmieniło, czyli to nie jest kwestia stereo dekodera, a w głośnikach słychać, że odbieramy częstotliwość. Oczywiście mamy częstotliwość 89,49 49 i to jest dla 3 V. Czułości w tej chwili, jak to się mówi, brak całkowity. Założę na chwilę swój zestaw, swoją głowicę jakąś tam, żeby zobaczyć, czy czasami w międzyczasie mój Radmor nie wyzionął ducha. Ok. Jak widać na moim zestawie, mojej głowicy, co prawda napięcie jest strojenia nie takie jak trzeba, ale to jest jakiś tam zestaw, który się poniewiera od jakiegoś czasu i nie mam czasu przysiąść, żeby ją zestroić, albo raczej ten zestaw poprawnie. Także Radmor jest sprawny. Załóżmy teraz właściciela stereo decoder i zobaczmy, czy ten stereo decoder działa. Stereo jest. Podłączę sztuczne obciążenie, to przy okazji sobie sprawdzimy ten stereo decoder, żeby już nie tracić czasu na oscyloskopie. Za chwilę wracam. OK. Co prawda będę sprawdzał stereodekoder dla... Muszę tutaj podjechać w ten sposób. Stereodekoder będę sprawdzał dla częstotliwości powiedzmy 87,5 MHz, natomiast już nie chodzi o to, żeby sprawdzić go jakoś super dokładnie. Chodzi o to, żeby po prostu mieć jakiś pogląd, w jakim to stanie jest w tej chwili. 10 V idealnie dla obydwu kanałów.
Obydwa kanały. Lewy, czyli żółty powinien być maksymalny, niebieski minimalny. Słabo. Teraz odwrotna sytuacja. Bardzo słabo. Przeciwfaza. Jak widać, stereodekoder całkowicie pracujący nieprawidłowo. To sprawdźmy sobie jeszcze na oryginalnej głowicy, co tam będzie na górze pasma słychać. Ok, przy okazji taka porada serwisowa dla tych, którzy nie lubią kręcić stroikami. Taki mój patent. Tylko nie w tą stronę. No. Czasami jak trzeba ileś tam stroików przekręcić w jedną, w drugą pozycję, to palce bolą. A tutaj można sobie bardzo szybko przejechać tam, gdzie należy. Dobra, 25. Zrobimy małą pauzę, ja muszę podłączyć głośniki, bo w tej chwili jestem na sztucznym obciążeniu. Ok, słychać generator, napięcie strojenia 25,05, częstotliwość odbierana 110,039, 25 V. Oczywiście dioda stereo się nie świeci, wskaźnik sygnału martwy, zero detektora, mogę Wam pokazać nawet, że da się ustawić. Czułość podobnie, niestety żadna. Także jak widać, pracy przy tym zestawie będzie bardzo dużo, być może jest jakieś uszkodzenie, być może jest totalnie wszystko rozstrojone, aczkolwiek tak jak widać, heterodyna oczywiście jest dużo, dużo za szeroka. Oj, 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 powiem Wam szczerze, tak sobie wzdechnę, natomiast no to pokazuje, że to, co zawsze mówię, że szczere chęci czasami nie wystarczą, jednak trzeba mieć troszkę sprzętu. Dobra, więc myślę, że w tym odcinku o zestawie numer 24 to będzie wszystko, tak na szybko. Natomiast zapowiadam, że może nie w kolejnym, ale niebawem przyjrzymy się tym wtyczkom. Dziękuję właścicielowi tego zestawu, że zechciał pojechać kilkadziesiąt kilometrów. On je kupił z tego, co, jeśli dobrze zrozumiałem, na stałe, znaczy na stałe. Mieszka za granicą i gdzieś tam w jednym ze sklepów, gdzieś tam w swojej okolicy, <laughs> jeśli można powiedzieć, że kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów od domu, to jest okolica, Wygrzebał takie wtyczki, przysłał mi na próbę. Zobaczymy, czy uda się je w prosty sposób przerobić i przystosować. Jest szansa, że tak. Może to nie będzie super ładne, ale myślę, że będzie dobrą alternatywą dla tych po 12 zł kupowanych, gdzie tam w Polsce ktoś je sprzedaje. Zobaczymy, czy ściągniemy je, że tak powiem, do Polski. Natomiast też nie ukrywam, że nie bardzo mi się chce sprzedawać, bo z różnych względów może nie będę tego już dalej rozwijał, ale może się okazać w ten sposób, że może jeśli ktoś będzie zainteresowany, to może się uda ściągnąć większą ilość i tam sobie ktoś będzie je rozprowadzał. Oczywiście nie za milion cebulionów, bo nie taka jest ideologia, ale zobaczymy. Na razie tylko taka zajawka. Podsumowanie jest takie, że bardzo ciekawy zestaw. Bardzo dużo pracy pewnie będzie mnie czekało. Zadziwiające są właśnie te wszystkie rezystory, które teraz, tak jak patrzę jeszcze na to wszystko zupełnie z boku, Radmor wyłączony, zegarek jest. One są no, przewatowane, jeśli można powiedzieć. Co prawda te płytki są z 85 roku, więc jest szansa, że już totalnie wkładano to, co miano, jak to się mówi, na podorędziu i może stąd takie rzeczy, które normalnie nie były przeze mnie widywane. Tu jeszcze widzę jakiś rezystor, być może ten to wygląda prawie jak współczesny. No muszę to wszystko jeszcze przejrzeć, umyć oczywiście i powoli, jak to się mówi, metodycznie zabrać się do pracy. No ale pracy będzie dużo i stąd też jakby tutaj takie wytłumaczenie, wyjaśnienie, dlaczego u mnie przestrojenie tak zwanych zestawów grzebanych jest droższe. Dlatego, że tak jak widzicie, ja teraz muszę cofnąć wszystkie zmiany, umyć, wyczyścić, powoli zacząć przestrajać, wyciągać wnioski. Na szczęście, tak jak mówiłem, te wnioski dzięki wobuloskopowi można bardzo szybko wyciągnąć. Oczywiście bez wobuloskopu też pewnie by się dało wyciągnąć jakieś wnioski, ale zdecydowanie to ułatwia, przyspiesza pracę. Oczywiście do zweryfikowania, jakie rdzenie są tutaj włożone, podejrzewam, że raczej nie U11, raczej oryginalne. Zobaczymy. Także pracy będzie dużo. Drogi właścicielu, postaram się to w miarę szybko ogarnąć. Natomiast, no jak widać, trochę pracy przede mną będzie. Dobra, to wszystko w tym odcinku.
Do kolejnego, a w kolejnym odcinku na pewno będzie kolejny zestaw, dlatego że też, tak jak mówię, tych zestawów mam dużo, a doszedłem do wniosku, że Radmory się te wszystkie zaległe testują, one są prawie w 99% skończone. Przepraszam. I no jednak trzeba też nadgonić zestawy do przestrojenia, bo ludzie się już niecierpliwią. Dobra, do kolejnego odcinka. Cześć!